Hossa trwa w najlepsze, a inwestorzy szukają spółki, która powtórzy sukces Nvidii z ubiegłego roku. Czy ponownie będzie to spółka związana z ekspansją sztucznej inteligencji? Niewykluczone, bo ostatnie dni w wykonaniu spółki Palantir dają argumenty, że może to być jej rok. Ja nazywam się Łukasz Skiba i zapraszam na nagranie, w którym przybliżę Wam tę arcyciekawą firmę i jej perspektywy na rynku. Palantir w naszych materiałach pojawia się dość regularnie, nie bez powodu ta spółka trafiła zresztą do mojej grudniowej listy pięciu najciekawszych instrumentów na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Natomiast nowym widzom należy się garść podstawowych informacji. Palantir to spółka założona w dwa tysiące trzecim roku między innymi przez Petera Thiela, kontrowersyjnego biznesmena i jednego z założycieli firmy PayPal. W dużym uproszczeniu Palantir zajmuje się tworzeniem oprogramowania i agregowaniem ogromnych baz danych wykorzystywanych zarówno przez klientów komercyjnych, jak i przez rządy. Swoje usługi oferuje w ramach kilku platform, ale najwięcej uwagi wzbudziła w ostatnim czasie platforma A I P, która pozwala na zastosowanie sztucznej inteligencji na polu walki i co ważne, nie jest to melodia przyszłości, bo związek z szeroko pojętą polityką Palantir ma w zasadzie od początku. Punktem zwrotnym w historii spółki okazał się kontrakt C I A, który był tylko zapowiedzią licznych współprac między innymi z F B I czy Pentagonem. Zresztą część trwa do dziś, chociażby we wrześniu ubiegłego roku podpisano kilkuletni deal na kwotę dwustu pięćdziesięciu milionów dolarów właśnie z amerykańskim Departamentem Obrony. I to jest właśnie ten aspekt działalności, który mocno wyróżnia Palantir na tle innych spółek technologicznych. Prezes Alex Karp regularnie krytykuje Google, który nie zdecydował się nigdy na współpracę z Departamentem Obrony, a jednocześnie Karp podkreśla, że buduje patriotyczną firmę i dlatego między innymi nie prowadzi działalności w Chinach. Zresztą znamienne jest, że Palantir przeniósł swoją siedzibę z zagłębia technologii, czyli z Kalifornii, do Denver w stanie Colorado, stawiając tym samym fizyczny dystans między innymi firmami, które gromadzą i sprzedają dane, ale nie chcą wspierać swojego kraju. Ale klienci Palantir to nie tylko rządy, ale również klienci komercyjni. Z platformy Foundry korzystało B P, które dzięki analizie danych dotyczących odwiertów zanotowało dziesięcioprocentowy wzrost produkcji ropy na Morzu Północnym. Ale nie zawsze były to współprace pełne sukcesów, bo na przykład kontrakt z J P Morgan zakończył się w atmosferze skandalu, a to dlatego, że narzędzia Palantir posłużyły do śledzenia pracowników, ich lokalizacji G P S, e-maili czy nawet fizycznego obserwowania ich po godzinach pracy.
Ale przejdźmy do typowo rynkowego aspektu. Palantir zadebiutował na amerykańskim parkiecie w dwa tysiące dwudziestym roku, osiągając szczyt na początku kolejnego roku. Do dziś jest to A T H, ale wkrótce może się to zmienić, bo cena akcji spółki na przestrzeni kilku dni wzrosła o ponad pięćdziesiąt procent. To oczywiście w odpowiedzi na bardzo dobre wyniki za czwarty kwartał, które w dużej mierze zaskoczyły analityków. Spójrzmy, spójrzmy na kilka wybranych liczb. Przychody wzrosły w ujęciu rok do roku o dwadzieścia procent, przy wzroście kosztów operacyjnych zaledwie o trzy procent, przy marży brutto na poziomie osiemdziesięciu dwóch procent i netto na poziomie szesnastu procent, czyli o dziewięć punktów procentowych więcej w ujęciu rok do roku. Co istotne, dochód netto w czwartym kwartale wzrósł do dziewięćdziesięciu trzech i czterech dziesiątych milionów dolarów, a jeszcze rok temu było to zaledwie niespełna trzydzieści jeden milionów dolarów. Ale co kluczowe, wyraźnie wzrosły, bo aż o trzydzieści dwa procent przychody od klientów komercyjnych, a skupiając się tylko i wyłącznie na klientach w Stanach Zjednoczonych, jest to wzrost o siedemdziesiąt procent. I to jest ekstremalnie ważne w kontekście pojawiających się zarzutów, że biznes Palantira jest zbyt mocno skupiony na współpracy z rządami. I oczywiście sektor publiczny będzie zawsze pełnić, mm, tak moim zdaniem, funkcję marketingową, natomiast duże liczby przyjdą właśnie z biznesu i przychodzą. I zobaczcie, imponująco również wygląda bilans. trzy i siedem miliarda w zasadzie w gotówce i cztery razy więcej aktywów niż zobowiązań i naprawdę trudno wskazać liczącą się spółkę, która no, poza Teslą ma zdrowszy bilans na amerykańskim rynku. Oczywiście tych przykładów będzie trochę więcej, ale zobaczcie, ten bilans jest bardzo, bardzo dobry. Oczywiście inwestorów, mówiąc kolokwialnie, najbardziej grzeje temat sztucznej inteligencji. Ale tu pamiętajcie, że Palantir nie chce dołączyć do pędzącego pociągu jak wiele innych firm. Palantir w tym pociągu sztucznej inteligencji siedzi od samego początku. I co prawda nie widać tego bezpośrednio w wynikach finansowych, ale Palantir w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przeprowadził prawie pięć razy więcej bootcampów, co pokazuje, że popyt na usługi A I jest ogromny i gdy, i gdy ten cykl wdrożenia się domknie, możemy być właśnie świadkami niespodzianki w trzecim bądź czwartym kwartale w wynikach finansowych. Oczywiście nie należy zapominać o sektorze publicznym.
o sektorze rządowym, który szczególnie w erze rosnących napięć geopolitycznych, wzrostu wydatków na zbrojenia globalnie, może zapewnić Palantirowi ogromne źródło przychodów. Szczególnie, że Palantir już aktywnie angażuje się w konflikty zarówno na Ukrainie, jak i w Izraelu. I tu warto również podkreślić dużą sympatię założyciela Petera Thiela do Donalda Trumpa, który pewnie zmierza po stołek prezydenta Stanów Zjednoczonych. Czy w takim razie Palantir jest skazany na dalsze wzrosty? Być może, wiele na to wskazuje, ale należy mieć świadomość zagrożeń. Wymieńmy sobie kilka z nich. Po pierwsze, klasyczne wskaźniki wskazują, że Palantir może być już drogi. I oczywiście, bazując na tradycyjnych wskaźnikach, spółka Palantir może być zakwalifikowana jako droga, natomiast oceniając kluczowy według wielu wskaźnik dla firm SaaS-owych, czyli cena do sprzedaży, Palantir jest nieco tańszy niż spółka uważana za spółkę nadal z dużym potencjałem, czyli CrowdStrike. Po drugie, w krótkim terminie wskaźniki dynamiki trendu pokazują silne wykupienie, co oczywiście nie musi oznaczać, że w przypadku materializacji tych sygnałów dojdzie do załamania, być może będzie to tylko i wyłącznie krótka, nieznacząca korekta. Po trzecie, mówimy o skomplikowanym produkcie, który przed osiągnięciem pełnej funkcjonalności u klienta potrzebuje długiego i skomplikowanego wdrożenia. Po czwarte, przy całej palecie świetnych liczb można też wskazać pewne rysy, jak na przykład spadająca dynamika wzrostu rocznych przychodów. Na ekranie macie teraz wyniki dla trzech ostatnich lat. Po piąte, spółka ma za sobą pokaźny bagaż negatywnego P R-u i nie można wykluczyć, że kolejne incydenty mogą powodować tąpnięcia kursu, szczególnie przy tak ekscentrycznym prezesie. Zbliżając się do końca, pamiętajcie, że Palantir spełnił wszystkie wymagania, żeby dołączyć do S and P pięćset. Wszystko więc wskazuje, że wkrótce spółka wskoczy do najważniejszego indeksu i tym samym z dużym prawdopodobieństwem zaliczy tak zwany efekt S and P pięćset, który średnio generuje pięć procent dodatkowego wzrostu, który wynika z faktu, że fundusze śledzące indeks muszą dokupić akcje nowego członka indeksu.
A jakie jest Twoje zdanie na temat przyszłości spółki Palantir? Daj znać proszę w komentarzach, a jeśli spodobał Ci się ten materiał, to oczywiście zostaw łapkę w górę, no i zachęcam do kliknięcia przycisku subskrypcji, bo do wyznaczonego celu w postaci dziesięciu tysięcy stałych widzów jeszcze nam trochę brakuje, a będę wdzięczny oczywiście za każdą interakcję. Oczywiście przypominam, że niezależnie od kierunku Waszych prognoz, handel akcjami w formie C F D, jak i klasycznej oferuje Admirals również akcjami Palantir. Link do rachunku demo znajdziesz w opisie tego filmu, zachęcam do wypróbowania. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia w kolejnych materiałach.